Dzień dobry, kochani, 12 grudnia. My jesteśmy w drodze, jedziemy właśnie do rodziców Łukasza. Tylko przystanęliśmy jeszcze w sklepie na chwilkę. I ogólnie nie nagrywałam nic od rana, bo nawet nie było kiedy. Rano tylko montowałam filmik. Oczywiście vlogmasa, żeby się pojawił. I to będziecie widzieli w tym vlogu, że końcowałam montować. Kończyłam montować go w aucie. <clears throat> Także tak to dzisiaj u nas wygląda. Miałam wam w ogóle nagrać, bo szłam z Sisi na spacer. Chciałam wam pokazać, jaką pogodę mamy i tak dalej, a taka jest dzisiaj sobie pogoda. Mimo że jest dość, dość jasno, mimo tego, że pada. W ogóle mamy też alarm dzisiaj żółty. Także się śmiałam, że chyba powtórka z rozrywki. Chociaż dzisiaj tylko jest na deszcz, ale to żółty alarm, nie czerwony, tak jak ostatnio, więc raczej nie powinno być problemów. Chociaż poszły informacje, gdzieś tam Łukasz mi wysłał, że jest alarm żółty i że może być problem z dostawą prądu. Ale może nie będzie problemu. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Mam dzisiaj chochliki, czy wróżki, czy elfiki, jak tam wolicie. <laughs> Ja na to mówię, że to są chochliki albo wróżki, no albo elfy czasem też, to zależy. Zależy od dnia. Ale ogólnie, tak jak mówię, dzisiaj nie mam za bardzo czasu na wszystko, więc nie wiem też, jak ten vlog wyjdzie. Też jak szłam z Sisi na spacer, to zapomniałam wziąć oczywiście telefonu, więc nic nie nagrałam. A wracając do tych elfików, to dzisiaj właśnie jak zakładałam te kolczyki, to sobie tak przypomniałam, że przecież ja dostałam takie bardzo ładne kolczyki w zeszłym roku właśnie od Sandry, od Angeli, świąteczne. I kompletnie o nich zapomniałam, bo wiecie, świąteczne kolczyki no to się nosi tylko jednak podczas tego takiego okresu świątecznego, więc dopiero sobie dzisiaj o nich przypomniałam. Ale już ubrałam te i nie miałam czasu na to, żeby je szukać, ale jak wrócę do domu później, to przeszperam moją biżuterię i znajdę tam te świąteczne kolczyki, to chociaż sobie do Polski zabiorę. 12 piesków. Jeszcze będzie jakiś? No, chyba już nie.
O, to są, słuchajcie, te kolczyki właśnie, które w zeszłym roku dostałam od Sandry i Angeli i one są czadowe. Uwielbiam. My już, słuchajcie, jesteśmy w domu. Ja już pokazywałam Wam te kolczyki, to mówiłam, że jak wrócimy do domu, to Wam pokażę. I dzisiaj nie będę miała Wam za wiele do pokazywania, także za chwilę Wam pokażę jeszcze tam ten wosk z kalendarza adwentowego. I więcej Wam dzisiaj chyba już nie pokażę, bo... O, w ogóle bateria mi zaraz padnie. <laughs> Ale jeszcze mam 13%, także jeszcze nie jest tak źle. Więcej Wam dzisiaj już za bardzo nie pokażę, ze względu na to, że już nie będę miała ani czasu na to, żeby Wam coś specjalnie pokazać, ani specjalnie co nie będę miała Wam pokazać, więc dzisiaj już raczej nie będę nagrywać. Ale jutro pewnie będę nagrywać sporo, bo pewnie będę nagrywać też całą relację z naszego lotu do Polski, także no, także trochę tego będzie, a też może będą jakieś takie informacje, które może Wam się przydadzą, bo może ktoś też będzie leciał i będzie potrzebował wiedzieć co i jak, no to też po prostu będzie mógł z tego wtedy skorzystać. Także jutro będę nagrywać więcej. Nie mogę znaleźć w ogóle mojego plecaka, <laughs> żeby się zapakować na wyjazd. Mam nadzieję, że on mi się zaraz znajdzie. A teraz przychodzę już z kalendarzem. I dzisiaj jest numerek który? 12? Ja mam tu 12. A, no tak, zapomniałam, słuchajcie, że miałam tą 12 otwartą. Czekajcie, który dzisiaj jest? Muszę to sprawdzić. Tak, no rzeczywiście przypomniałam sobie przecież, <laughs> ale sama siebie teraz, słuchajcie, scrollowałam, bo przecież teraz sobie przypomniałam, że rzeczywiście się pomyliłam i 2 grudnia otworzyłam okienko numer 12 zamiast numer 2, bo ono było jedno nad drugim, więc dzisiaj otworzę numer 2, tylko oczywiście muszę się wspomóc czymś, więc się wspomagam. O. To nie idzie tak łatwo tym razem. Poszło jakoś. Numerek 2 dzisiaj zamiast 12. Okej, ale zadarłam sobie paznokciem wosk. Okej, wosk jest taki niebieski, błękitny, turkusowy, coś takiego. Trochę taki, coś takiego. Tak porównuję, wiecie co, bo mam tutaj biurko w kolorze turkusowym, więc tak porównuję do tego i ono jest troszkę bardziej niebieskie niż turkusowe, ale to jest coś takiego, to jest taki bardziej turkus nawet niż niebieskie, ale jednak od tego turkusu, który tutaj mam, no to jest bardziej niebieskie. A pachnie? Mam wrażenie, że już był podobny zapach w kalendarzu. Jest słodki.
Tak, taki cukierkowo-leśny. Właśnie zastanawiam się, czy ten wczorajszy nie był podobny. Zaraz go powącham. No, tak, powiem Wam, że taki troszkę jest podobny. Ten jest słodszy, ale jest bardzo podobny do tego, który był wczoraj w numerze 11. Bardzo podobny zapach, taki słodki bardziej bym powiedziała. Ładny, bardzo ładny jest ten zapach. A zaraz zobaczymy, jaki to jest w ogóle zapach. Numer 2. A, słuchajcie, ja już Wam to mówiłam. No tak, to jest ten Soothing Musk. I on pachnie, nie wiem, jak po prostu słodko. Tak trochę cukierkowo. Ładnie. Nie wiem, czy to jest taki świąteczny typowo zapach, ale to jest taki słodki zapach, więc no myślę, że nie tylko musi być na święta. Jest to ładny zapach, jest to taki słodki zapach, jest ok. No, a tak, słuchajcie, mam ten kalendarz, jak widzicie, część jest otwarta, część jest nieotwarta, tak jak ja Wam mówiłam. I teraz się zastanawiam, bo jednak wykupiliśmy bagaż podręczny, więc tak sobie myślę, że, znaczy podręczny, bagaż rejestrowany. Tak sobie myślę, że jeżeli będę miała miejsce na to, żeby po prostu jeszcze coś zabrać, tak widzę, że tu tak dziwnie mi światło świeci, jeśli będę miała miejsce na to, żeby jeszcze gdzieś coś zabrać i dopakować ten kalendarz, to go chyba po prostu dopakuję i otworzę z innymi rzeczami też, które tam mam w Polsce, a jeśli on mi się nie zmieści, to go zostawię i po prostu chyba na story zrobię takie ostateczne kilka storek z tym właśnie, co było do końca tego kalendarza, ale to już po powrocie. Także tego vloga już kończę, zaraz spróbuję się zabrać za jego montaż, tak żeby on jeszcze był jutro zmontowany. Tak widzę, że źle tu zupełnie siedzę i cały czas to światło <laughs> tu świeci, ale już trudno, nie będę się przestawiać. Także to po prostu zaraz zrobię, czyli zaraz spróbuję to wszystko zrzucić na komputer, zaraz spróbuję to jeszcze dzisiaj szybko pomontować. No i na szczęście, ponieważ bierzemy ten bagaż rejestrowany, no to nie muszę się dzisiaj spieszyć i nie muszę dzisiaj na szybko nagrywać filmu, który miałam nagrać właśnie o produktach z Bingo Spa, bo mogę je wziąć ze sobą i mogę to zrobić w Polsce, także się cieszę w sumie, że tak wyszło. No i generalnie, że nie będę musiała tego, wiecie, tak robić <laughs> w takim mega pośpiechu, tylko mogę to zrobić na spokojnie już w Polsce. No, także do zobaczenia jutro. Jutro będzie się, myślę, trochę działo, <laughs> bo jednak cała podróż, no to jest trochę tego materiału zawsze. Przynajmniej zawsze jakoś tak mi dość sporo tego materiału wychodzi, kiedy nagrywam akurat loty, a nagrywam je głównie teraz właśnie od kiedy rozpoczęły się te, wiecie, wirusowe sprawy. Nie mówię, <laughs> słuchajcie, większymi słówkami, bo po prostu YouTube lubi blokować filmy i kanały, w których pojawiają się jakiekolwiek takie, wiecie, informacje, więc staram się nie używać tutaj takich słów, przez które gdzieś tam mogłoby mi to zablokować kanał, czy tam po prostu usunąć mi film, ale wiecie, o co chodzi. Od tego czasu, który się zaczął jakiś tam czas temu, wiecie kiedy, wiecie, o co chodzi, myślę, No to po prostu nagrywam takie filmiki właśnie, jak wygląda podróż i tak dalej, bo myślę, że to też może komuś po prostu ułatwić, jeżeli w przybliżonym czasie będzie gdzieś tam jechał. Chociaż te przepisy i tak są strasznie zmienne i one się praktycznie non-stop zmieniają. Do tego stopnia, że potrafią się zmienić z dnia na dzień. Jeżeli ktoś oglądał moje filmiki w zeszłym roku, to w zeszłym roku w styczniu byliśmy też w Polsce i mieliśmy właśnie taką sytuację, że przepisy jakby weszły w życie w czasie naszego lotu. No ale to podlinkuję Wam ten film tutaj u góry, żebyście mogli zobaczyć, o co mi dokładnie chodzi. Bo tam wszystko Wam powiedziałam, jaką mieliśmy właśnie historię w zeszłym roku. No, ale dobra, zbieram się już, <laughs> nie gadam już, podlinkuję Wam tutaj ten film, także będziecie mogli to sobie zobaczyć. No i co? I mam nadzieję, że jutro będę mogła zmontować też ten film z podróży, bo będziemy dość późno w Polsce, ale myślę, że wszystko jakoś będzie w miarę czasowo i myślę, że nawet nie odczujecie za bardzo tego, że <laughs> ja miałam dużo rzeczy, to znaczy, że miałam całą tą podróż i że tak nie wiedziałam, kiedy nawet to zmontuję. Nie odczujecie, myślę, tego, że tego mojego braku czasu na montowanie tego, mam taką nadzieję. Ale jak będzie w praktyce, to się okaże jutro. Także do zobaczenia w kolejnych vlogmasach.